Cześć wszystkim, tu Magda, po raz kolejny Maria na moim kanale.
Hejka.
W dzisiejszym odcinku Maria odpowie na dziesięć pytań od falowanych osób. To są bardzo, bardzo ciekawe pytania i stwierdziłam, że no muszą się pojawić gdzieś w jakimś filmie, więc wymyśliłyśmy coś takiego. No i może zacznę od pierwszego pytania. Czy warto cieniować dla lepszego skrętu? Jakie jest najlepsze cięcie dla fal?
Myślę, że jeżeli chodzi o cieniowanie, to zależy właśnie od gęstości waszych włosów, bo niektóre fale wycieniowane po prostu mogą nie wyglądać dobrze. I w tym momencie to się też tyczy trochę mnie, bo na przykład mam długie włosy i jak miałam włosy gdzieś dotąd, czyli nie wiem, gdzieś tak do długości do żeber, mogłam te włosy cieniować i właśnie miały podbity skręt, miały lepszą objętość. Jednak zdecydowałam się je dalej zapuszczać i teraz, kiedy są już do tyłka, no to wiadomo, że tutaj mam włosy, powiedzmy objętość, nie wiem, grubość dziewięć centymetrów, ale z każdym, z każdym jakby centymetrem długości są one coraz rzadsze, rzadsze i na końcu, nie wiem, taka objętość to już może, nie wiem, trzy centymetry, dwa.
Mhm. Mhm.
Jeżeli bym je pocieniowała, to by były takie obleśne, wiecie, strączki takie pojedyncze, więc ja po prostu ich już nie cieniuję.
No tak, tak.
Y, oczywiście dla każdego ta długość, kiedy warto cieniować, a kiedy nie, jest inna.
Mhm.
Niektórzy nawet do tej długości już nie powinni cieniować, ale czymś, co myślę, co sprawdzi się u każdych fal, czy to właśnie wycieniowanych, czy niewycieniowanych jak moje, to będzie cięcie w literę U.
Mm.
Ono fajnie właśnie Wam podbije skręt, ale nie będzie właśnie też widać tych prześwitów i to jest to, co jakby zawsze też polecam falom, bo część na przykład do mnie pisze i mówi, że no co zrobić, już, już są brzydkie, nie wiem, obciążone i no tak patrzę, że są rzadkie, więc raczej bym ich nie pocieniowała, ewentualnie bardzo leciutko.
A. Mhm, mhm. Mhm.
No zlecam to cięcie w literę U i one wtedy się podnoszą i na, chociażby tu z przodu są tak ładnie uniesione i bardziej podbite.
Mhm.
Dlatego myślę, że warto się udać do dobrego po prostu fryzjera, który też to dopasuje do Was.
Mhm.
No jakkolwiek mimo wszystko cieniowanie jest spoko, ale to zależy.
Tak, tak. Też trzeba znaleźć fryzjera, który będzie się znać na tym, co nie?
Mhm. Chociaż wiesz co, z drugiej strony myślę, że na przykład kręcone włosy takie jak twoje mają mniejszy wybór, bo większość fryzjerów mimo wszystko potrafi ściąć włosy w literę U.
Mm. Mhm.
No to jest takie podstawowe cięcie nawet dla prostych włosów.
Tak, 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 tak. Mhm.
I że no, myślę, że to jest jakieś tam ułatwienie mimo wszystko.
Okej.
Najważniejsze po prostu, żeby ten fryzjer Wam niepotrzebnie nie pocieniował za bardzo włosów, żeby po prostu nie wyglądało na przerzedzone i chyba o to głównie chodzi.
Mhm. O, to tak, tak. A jak to jest z przedziałkiem przy falach? Czy on powinien być? Gdzie? Czy najlepiej lepiej mieć przedziałek na środku, czy po bokach? Czy to nie ma znaczenia? Czy to wszystko zależy od naszych kwe-, no, kwestii indywidualnych? Jak to wygląda?
No, ja myślę, że większość fal jednak ma ten przedziałek, bo nie ma super gęstych włosów i też załóżmy, jeżeli mamy takie włosy jak Magda, to je się kręcą od początku i ona nawet jakby miała przedziałek, to te loki go zasłonią, po prostu fizycznie tak jest.
Mhm. Za- no. Mhm.
A fale często gdzieś przy, tutaj przy głowie są jednak proste Y, no jeżeli nie macie super gęstych włosów, to ten przedziałek będziecie mieli.
Mhm.
Y, no i teraz pytanie, czy jak go nosić, nie wiem, prosto czy z boku.
No tak.
Y, myślę, że to też właśnie jest, żeby do tej twarzy dopasować, nie wiem, na przykład, y, ja mam jajowatą twarz i w przedziałku na prosto wyglądam jeszcze bardziej <laughs> jajowato, więc ja tego unikam.
Mhm. No, no, no.
Y, ale tutaj jeszcze taki kolejny tip się pojawia na objętość, bo jeżeli chcecie objętość, to na przykład możecie sobie te fale raz z jednej strony przerzucać i potem znowu z drugiej, ja tak czasami robię i wtedy jest po prostu ta objętość, no to taka rada jakby w tej kwestii.
Mhm, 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 mhm. Dostałam też takie pytanie, dlaczego włosy tuż nad karkiem z tyłu się nie falują, tylko są proste?
Y, ja myślę, że po prostu to są geny, tak jest, sama mam takie włosy i ubolewam nad tym, bo właśnie tu mam praktycznie proste, ewentualnie dwa A, a góra, no...
Mhm. No, no, genów nie, przesz- nie przeskoczymy, nie? To jest coś, co...
Wiem, że to też czasami wynika z pielęgnacji, bo te przy karku często są bardziej takie połamane, yy, gdzieś t-, takie wytarte dokładnie, ale z drugiej strony się też spotykam z drugą sytuacją, że te z przodu są właśnie proste, a te pod spodu są, y, ładne jakieś loczki czy tam fale.
Wytarte też mogą być, nie? Mhm. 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 Mhm.
I często to jest właśnie też, tak jak mówisz, kwestia genów. No na przykład ja mam najprostsze włosy przy styku skóry głowy, y, z włosami, czyli na przykład tu mam proste, tu, tu, tu i jakby y, im bardziej środka, tym tak, po prostu, no właśnie, przy linii włosów.
Mhm. Okej. Przy linii włosów tutaj, przy linii. Aha.
No i co, no nic z tym nie zrobię, pogodziłam się z tym.
Mhm.
A, i tutaj właśnie takie fajne nawiązanie do tamtego pytania, jeżeli chodzi znowu o cieniowanie, że jeżeli właśnie macie taką sytuację, że te spod spodu są proste, to uważajcie z cieniowaniem, bo ja coś takiego miałam, jak cieniowałam, że ta wa-, jak pocieniują wam, to ta warstwa prosta może bardziej wyjść na zewnątrz i te końcówki są proste, a te na górze tam jakieś super kręcone i podbite i to dziwnie wygląda, że spod spodu są proste, a te na górze kręcone i tu myślę, że właśnie już chyba trzeba w tego dobrego fryzjera jakby zainwestować, trafić, bo to po prostu dziwnie wygląda, nie lubiłam u siebie tego efektu.
Mhm. No. Trafić jakoś. Mhm. Ale to jest ekstra, bo ja nigdy na to nie wpadła. Fajnie jest tak posłuchać osoby, która ma inny typ skrętu, nie? Bo zupełnie inne doświadczenia, dokładnie.
Inne problemy.
A czy mogłabyś nam zdradzić trzy tipy na objętość fal? Takie twoje ulubione.
Okej, no to tak na szybko to przychodzi mi na myśl po prostu suszenie głową w dół i z dyfuzorem.
Mhm. Tak jak przy kręconych włosach.
Y, to tak, no dokładnie, tak jak przy kręconych włosach. Y, drugie, które mi na przykład świetnie się sprawdza, y, to jest masaż skóry, na przykład przy wcierce możecie przy okazji sobie robić.
Mhm.
Y, fajnie też te takie grabki, y, do wczesywania, takie, taka rączka, ona naprawdę mi robi super objętość.
Mhm.
I trzecim trikiem może być no po prostu używanie stylizatorów z proteinami, bo naprawdę fajnie podbijają, y, tą objętość. No to takie trzy najprostsze.
Mhm. No, to jest super z tymi proteinami. To myślę, że to jest bardzo ważne, bo
Tak, i też śmieszne, że właśnie ty nie lubisz, bo masz te, może nie, że nie lubisz, ale rzadziej dużo niż...
tak, ja zawsze mówię, że tak, ja też zawsze mówię, no stosujcie może mniej protein, macie przeproteinowane i tak dalej, a się okazuje, że przy falach to jest pożądane.
Tak, ja tutaj was chłostam i proteiny, proteiny. <laughs>
<laughs> No. Miałam dużo też takich pytań, um, o typy skrętu. Czy na przykład z fal dwa A, dwa B można przejść na typ trzeci, trzy A chociażby?
No, możecie, jeśli macie genetycznie taki skręt, tak?
Uwarunkowania genetyczne.
Jak nie macie, to nie wyciągniecie, czyli...
No. Mhm.
No, albo możecie sobie zrobić trwałą. No to w sumie tyle.
Mhm. Tak, tak. Jak radzić sobie z różnym skrętem na głowie?
No nie wiem, ja sobie tak radzę po prostu normalnie i wszystkie te włosy traktuję równo.
Mhm.
Może rzeczywiście te spod spodu daję troszkę więcej stylizatora, bardziej tak się staram tym dyfuzorem tam dotrzeć i rzeczywiście czasami to mi pomaga.
Mhm.
Na przykład z tych takich prawie prostych, no wychodzi coś bardziej falowanego. No w sumie to chyba tyle z takich, z takich różnic, ale no powiedzmy ja też tutaj na przykład mam gdzieś pasmo y, takie trzy A, tutaj mam gdzieś dwa C, tutaj właśnie z przodu mam prawie proste i po prostu traktuję je różnie.
Mhm.
Y.
Tak, i też na przykład zależy, jakie stylizator, stylizatory użyjesz, bo czasami masz bardziej skręcone, nie?
Tak.
Yy, tak.
Tak, no właśnie możecie sobie tym żonglować i Magda Wam właśnie może tutaj podlinkować taki filmik, gdzie używam moich takiego ulubionego połączenia stylizator- stylizatorowego, gdzie ono mi daje fajną objętość, fajną definicję i co najważniejsze też długą trwałość.
Mhm.
Ale też pamiętajcie, że tam są też takie składniki, że ja bym tego połączenia na co dzień nie stosowała, więc z tym też uważajcie, że to może być na wielkie wyjścia, ale nie na co dzień, bo jednak wtedy ta, ta równowaga pech zostanie zaburzona i będzie kupa, kupa, kupa.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm, mhm. A powiedz mi, jak ogarnąć niskoporowate fale?
Oj tak, no to jest ciężki temat. Naprawdę chyba jeden z takich gorszych, znaczy nie gorszych, ale trudniejszych w obsłudze fal, bo na przykład moje są takie średniopory i mogę sobie tą jakby stylizacją żonglować trochę raz coś cięższego, raz coś lżejszego, a te niskopory są często właśnie takie przyklapowate.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ciężko im utrzymać skręt przez swoją ciężkość i jakby brak przetłuszczania.
Mhm.
A tak przechodząc do rad, to takich kilka, których mogłabym właśnie udzielić, to jest metoda mycia. Wiecie, pewnie większość z Was czytała o metodzie omo omo, ale dla takich fal często się sprawdza metoda M O albo nawet O M, a w takich ekstremalnie niskoporowatych przypadkach nawet mycie samym szamponem i nawet rypaczem, więc to jest w ogóle takie wow, bo nawet y, takim włosom prostym raczej się tego nie poleca, a te fale wręcz po prostu dobrze się tak czują, skóra i naprawdę
Mhm. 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 Tak. Mhm. Tak, tak. No niskopory, no to co im to może zaszkodzić tak naprawdę, nie?
tak, no są, są zdrowe same z siebie.
Tak, tak. One nie potrzebują jakiegoś tam, no wiadomo, potrzebują jakiegoś łagodnego traktowania, ale już tych substancji to tak, no można kombinować tutaj, nie? To nie jest zakazane.
Mhm. Też możecie właśnie robić, że jedno mycie M O, a drugie O M, a trzecie sam rypacz i potem dopiero po umyciu rypaczem od razu stylizator i tyle po prostu, nic więcej nie potrzebujecie.
Mhm. Mhm. Mm. No.
Czasami te stylizatory też mają w sobie, wiecie, tę te składniki równowagi pH i one już Wam pielęgnują te włosy, więc nie musicie mieć odżywki, nic, po prostu, no ale mówię, to są takie ekstremalne przypadki, jednak myślę, że warto je znać i sobie jakoś, żeby jak z nimi radzić.
Mhm.
Warto tutaj też postawić na odżywki proteinowe, taką chyba, którą najbardziej bym polecała. Ma taki skład właśnie humektantowo-proteinowy, czyli coś, co właśnie daje objętość.
Mhm.
To jest odżywka Yope, coś tam owsianego, nie pamiętam nazwy.
E, odżywka.
Tak, odżywka owsiana, taka...
Odżywka, czy szampon? Odżywka.
Odżywka, tak, odżywka.
Tak, to jest. To ty też podlinkuję na dole. No.
Dobra, sorry, zapomniałam nazwy.
Nie, to luzik.
I tam już gdzieś w poprzednich odcinkach z Curly Madeleine też mówiłam właśnie o stylizatorach proteinowych, humektantowych, właśnie te ekostylery.
Mhm, mhm, mhm.
To tam też wymienimy może na dole, bo bez sensu znowu się powtarzać.
Tak, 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 tak. Mhm.
Poleciłabym też tutaj olejowanie kokosem. On, wiecie, te takie wysokopory czy nawet średniopory puszy, bo daje im za dużo objętości, ale Wam właśnie może dać w sam raz.
Mm.
I wbrew tym wszystkim kręconym zasadom możecie spróbować także czesania na sucho, bo to daje objętość. Może będziecie miały troszkę mniejszy skręt, ale one nadal będą, wiecie, pofalowane, będą miały ten skręt, ale będą taką fajną szopą, ale w pozytywnym znaczeniu.
Mhm.
O.
Mhm, mhm, mhm. Te niskopory to mają sobie dobrze.
A, o, a tu jeszcze co do tego nadałabym y, w kontekście zarówno stylizatorów i odżywek, możecie je rozcieńczać, dawać je właśnie do takiego, wiecie, sprayu z wodą, czyli mamy wodę, dolejecie tam odżywki i tak ją aplikujecie.
<laughs> Nie? Mm.
Ona jest wtedy bardzo mocno rozcieńczona i nie obciąża Wam włosów.
Mhm.
Y, tak, delikatniejsza i to samo możecie robić ze stylizatorami.
Delikatniejsza.
No kombinujcie, żeby to wszystko było jak najlżejsze i, i w sumie, no niestety na tym tak jakby to, to się opiera ta, te, te ekstremalne niskopory.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Fajne tipy, naprawdę.
Dzięki.
<laughs> A jak wygląda Twój włosing? Czy stawiasz na minimalizm, czy trzymasz odżywkę maskę do czterdziestu minut? Oczywiście już mówiłyśmy o tym w pielęgnacji włosów falowanych.
Ale możemy to tak podsumować może tutaj, żeby wszystko było jasne, bo tam było gdzieś wspominane.
Tak, podsumować. Mhm. Mhm.
Generalnie mam włosy średnioporowate, więc ja sobie tym żongluję. I jakby jak zrobię sobie taki prosty włosing, czyli na przykład y, myjadło plus odżywka, moje włosy wyglądają dobrze, bo są zdrowe, są średnioporowate, nawet czasami w stronę niską mi się już wydaje.
Mhm.
Jednak wiem, że też gdybym robiła taki prosty włosing co mycie, to one czasem by straciły swoją kondycję, więc raz na kilka myć y, robię sobie taki właśnie porządny czterdziestominutowy włosing, więc no po prostu mówię, jak, jako średniopory my możemy sobie pozwolić na mniej niż loki, ale na trochę więcej niż te takie bardzo gdzieś tam niskoporowate fale.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Po prostu kombinujcie.
Mhm. Jakoś tak bardziej regularnie robisz te takie większe włosingi, czy jak po prostu masz czas, czy...
Tak, jak mam czas, nie mam na to takiego ciśnienia, że na przykład w kalendarzu sobie napiszę, o, pora, pora na czepek, muszę tylko, o, widzę, że już może troszkę suche, więc się im przyda i, i tyle.
Mhm. Mhm. Musisz i koniec. Na luzie. Mhm. Super. Fajnie. To teraz dość mocne pytanie.
Mhm.
Mm, czy uważasz, że osoby z falami są traktowane gorzej w świecie kręconowłosych?
No w sumie hmm, to podobne pytanie zadała mi już Agnieszka Niedziałek w tym podcaście.
Mhm.
No to też możemy zalinkować, jeżeli jesteście ciekawi.
Tak, zalinkujemy. Mhm.
I no jest odpowiedź i tak, i nie, bo w sumie nie ma jakiejś takiej, wiecie, jawnej dyskryminacji, ale można po takim głupim czymś jak lajki czy coś takiego zauważyć.
Mhm.
Załóżmy, ma osoba jakieś kręcone włosy i one nawet jeszcze nie są takie perfekcyjne, widać, że ta osoba może nad nimi popracować, to one mają milion lajków, a osoba z pięknymi falami naprawdę widać, że no, to już jest szczyt ich możliwości.
Mhm. Mhm.
Nie będzie nigdy miała tyle lajków, co osoba właśnie z mocnym skrętem.
Mhm.
I tutaj też nawet porównanie do prostowłosych. Tak samo, piękne tafle mają mega dużo lajków, a te fale gdzieś tam, że nawet, wiesz, zadałaś pytanie, czy one są dyskryminowane w kręcono włosym, ale one w ogóle chyba w świecie włosingu są takie, takie, tak jakby niedocenione, nie wiem.
Nie wiem. Tak. W świecie. Mhm. Tak, ja niedocenione.
Z drugiej...
No ja tego nie rozumiem, bo dla mnie to fale... Ile osób, jak wychodzi od fryzjera, to wychodzi z takimi wavy, takimi beach wavy, czyli taki, z takimi plażowymi falami, że fryzjerzy zakręcają tak fryzury, bo to wygląda bosko.
No to też prawda.
A tak naprawdę tak, a tak naprawdę dużo kobiet nie wie o tym, że może mieć takie fale i że same mogą sobie w domu je zrobić.
Tak hollywoodzko wręcz, nie? Tak.
E, I to jest super i to jest takie niedocenione, to mnie tak <laughs> denerwuje.
No, wiesz co, co do tej dyskryminacji właśnie już w tym świecie kręcono włosem, nie takim ogólnie włosowym, to jeszcze jest tak czasami, że jakaś dziewczyna, czy tam chłopak, ale raczej widziałam po prostu posty dziewczyn, da właśnie efekt swoich fal i no naprawdę fajne falki, tak, jakieś powiedzmy dwa A i spotyka się z komentarzami, no ale przecież ty nie masz fal, gdzie ten skręt?
Um. Mhm. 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 Mhm.
I takie no chamskie odzywki, że ta dziewczyna się cieszy, że wow, mam ładne fale.
Mm, okej. Chcę się pochwalić, a dostaję w zamian plaskacza.
Tak, że ty nie masz w ogóle loków i co ty w ogóle tu robisz, no to też nie fajne.
Mhm. No, no niefajne to jest.
No i też nawet mało się po prostu nawet mówi, czy to na zagranicznych, czy na rodzimych y, kanałach, blogach, mało się mówi właśnie o tej pielęgnacji fal.
Mhm. Dobrze, że jesteś.
Dobrze, że jestem.
Bo ja, ja uważam, że falowanych osób w Polsce jest więcej niż kręconych, więc tym bardziej no, trzeba to rozpowszechnić, bo trzeba szerzyć tą świadomość.
No tak, bo ta pielęgnacja też, tak, ona gdzieś tam się różni właśnie, no bo są proste fale i loki i rzeczywiście nasza pielęgnacja czerpie gdzieś tam od prostych i gdzieś tam też od tych y, loków gdzieś po środku po prostu jesteśmy.
Tak. Mhm, mhm. I mi się wydaje, tym bardziej ciężej zadbać o takie fale, nie? Bo one jakby, a nie wiadomo jak je utrzymać, żeby nie były proste, żeby nie były podprostowane, żeby to nie była tak zwana kupa na <laughs> głowie, e, że ani proste, ani kręcone, nie wiadomo w sumie o co chodzi. Mm.
No, gdzieś tam po środku się tułamy.
Mhm. Mhm. No, fajnie, że jesteś.
<laughs> Ale wiecie, jest nas najwięcej, więc w nas siła po prostu.
<laughs> Tak. Tak.
Zachęcam wszystkich do wydobywania fal.
Par- power of wavy.
Tak.
<laughs> Super.
Może zrobimy taki plakat właśnie jak te kobiety z falami.
Tak. No, the pin-up girl.
No.
<laughs> Dobra, i ostatnie pytanie dziesiąte to są upięcia dla fal. Co można z nimi robić, by wyglądały dobrze?
Kurczę, no są różne upięcia. Okej, ściągam mój czapek, żeby wam takie przykładowe.
O. <laughs>
Teraz spowolnione tempo.
Yeah.
<laughs>
Yy, na przykład możecie tak sobie klasycznie związać, wziąć te włosy z przodu, tutaj sobie spiąć jakąś taką małą klamerką.
Mhm. Mhm.
Ja lubię taki efekt, bo też daje objętości, nie wiem czy widzicie.
Fajnie, nie, i nic ci, nic ci do włosu, do oczu nie wchodzi.
No właśnie, jak na przykład chcecie coś pisać czy coś takiego, no to jest dobry patent.
To jest super.
Yy, ja też bardzo już tam wiem, że wspominałam u Magdy w jakimś filmiku o puff cuffie, yy, żeby właśnie sobie zrobić taką fajną yy, kitkę, no bo wtedy spinacie i jak rozpinacie, to te fale są na miejscu, bo niestety zwykła gumka powoduje rozpad fal, napuszenie ich, jakby ja tego nie lubię.
Mhm. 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 A z Puff Cuff jakie tobie się, jakie najlepsze? Te najmniejsze dwa rozmiary polecasz pewnie.
E, tak, te najmniejsze dwa rozmiary, no te puff cuffy są ogromne i wiem też, że nie każdemu będą pasować.
Mhm.
E, ale z tego co kojarzę, to na AliExpress są takie podróbki, niektóre są naprawdę spoko wykonane i one już mają mniejszą średnicę.
Tak, a to ja mam nawet.
O, no nawet Magda ma i nie wiem, może nawet zrobi zdjęcie i tu pokażę przebitka, jak, jak jej się będzie chciało.
No. No, film chciałam nagrać o puff cuffach. Mam nadzieję, że w końcu mi się uda.
No, ale w każdym razie, no tak czy inaczej, ja bym właśnie z takimi klamerkami. Yy, z taką fajną jeszcze klasyczną klamerką, chyba z lat dziewięćdziesiątych jest taka, wiecie, taka łapka, że robicie tak i spinacie.
Mhm. Mm. No, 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 taki klips taki klasyczny.
Kojarzysz? Ta, o taki klips. I on też wtedy wam nie niszczy tego skrętu, po rozpuszczeniu włosy nadal są sfalowane.
Mhm.
No unikałabym takich typowych gumek, no chyba że po prostu już i tak będziecie te włosy myli, to wtedy możecie robić, rob, robaczyć, <laughs> robić co wam się podoba.
Mhm. <laughs> Fajne. No i dobra, no to było dziesięć pytań. Dzięki Ci za nie. Jeśli jeszcze macie jakieś pytania, to może piszcie na dole, tam Maria będzie...
Tak, możecie tam w komentarzach w wolnym czasie postaram się odpisać.
Tak. Mhm. Może kiedyś nagramy jeszcze jakiś film z takimi pytaniami.
Tak, jeżeli będziecie mieli więcej, to można jeszcze, czy może jakiś temat was będzie jeszcze interesował, falowany, to dajcie znać.
E, więcej. No. Mhm. Mhm. No i co? I trzymajcie się gorąco, dbajcie o siebie i to było na tyle.
Tak.
A nie, jeszcze nie. Wpadajcie na kanał Marii i na bloga, serio, bo warto. I na Instagrama.
Chodź.
Tak.
<laughs>
<laughs> No i teraz to by było na tyle. <laughs> Trzymajcie się, pa pa.
Okej, pa, pa, dzięki.
<laughs>